Wymiana oleju silnikowego. Warsztat samochodowy Norymberga. Sprawdzanie poziomu oleju w pojeździe należy do prac, które powinny być wykonywane rzetelnie i regularnie w każdym aucie. Zbyt mała ilość oleju może bowiem doprowadzić do poważnych uszkodzeń silnika. Również wtedy, gdy wymiana oleju nie jest przeprowadzana w określonych odstępach czasu, może dojść do uszkodzenia silnika. Odpowiednio dobrany olej silnikowy zapewnia właściwe smarowanie jednostki napędowej, a przede wszystkim przedłuża jej okres użytkowania. Zasada regularnej wymiany oleju jest niezwykle istotna, niezależnie od tego, jaki przebieg ma pojazd. Wymiana oleju powinna nastąpić nie rzadziej niż raz w roku. Olej silnikowy spełnia bowiem 5 podstawowych funkcji. Należą do nich zmniejszenie tarcia i zużycia, utrzymanie silnika w czystości, uszczelnienie ruchomych elementów, chłodzenie części napędowych i zapobieganie wewnętrznej korozji. Warsztat samochodowy w Norymberdze oferuje klasyczną wymianę oleju silnikowego w samochodach swoich klientów oraz następujące usługi dodatkowe: wymiana filtru oleju, dolewka oleju, czyszczenie układu olejowego. Zasadniczo poziom oleju powinno się sprawdzać regularnie i ewentualnie go uzupełniać. Istnieją jednak powody, które sprawiają, że konieczna jest całkowita wymiana oleju w pojeździe. Gdy na przykład pojazd przez dłuższy czas nie był używany, jakość oleju silnikowego mogła się wyraźnie zmniejszyć i należy wówczas dokonać wymiany oleju na nowy. Wymiana oleju w pojeździe jest zawsze znacznie tańsza, aniżeli awaria silnika, który nierzadko może kosztować ponad 1000 euro. Jeśli zatem chcieliby Państwo przeprowadzić wymianę oleju silnikowego w Waszym samochodzie, prosimy o kontakt z warsztatem samochodowym Norymberga pod numerem telefonu 0911 25 41 96 36 w celu umówienia terminu w autoserwisie. Nasz doświadczony i kompetentny personel czeka na Państwa telefon i chętnie odpowie na Państwa pytania. Zapraszamy! Wymiana oleju silnikowego, Warsztat Samochodowy Norymberga.